Dzień dobry, witamy Państwa w audycji Prezydencki Kwadrans. Dzisiaj z nami prezydent miasta Anna Mieczkowska. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich Państwa.
I Kamila Paramirzyńska. Pani prezydent, internauci po raz kolejny nie zawiedli, napisali sporo pytań do Pani, na część z nich dzisiaj, część z nich dzisiaj zadam. Pani prezydent, no i rozpoczniemy od pierwszego tematu, który się pojawił na naszej stronie i pod zapowiedzią programu. O co chodzi z tym nowym pomnikiem w centrum miasta?
Szanowni Państwo, Stowarzyszenie Budowy Pomnika Zbrodni Katyńskiej i Katastrofy Smoleńskiej zwróciło się z taką petycją do Rady Miasta, pamiętacie Państwo, w ubiegłym roku. Ta prośba była rozpatrywana podczas posiedzenia właśnie Komisji do Spraw Petycji, Skarg i Wniosków i została ona rozpatrzona, znaczy ona nie została rozpatrzona, ponieważ zgodnie z uchwałą Rady Miasta, która została podjęta w ubiegłym roku, przed podjęciem decyzji o lokalizacji pomnika, jakiegokolwiek pomnika na terenie naszego miasta, wymagane są konsultacje społeczne i ten obowiązek spoczywa na prezydencie miasta. No i zostałam zobowiązana przez radnych na mocy uchwały Rady Miasta do przeprowadzenia takich konsultacji. Proszę Państwa, czas kowida nie sprzyja spotkaniom, konsultacjom. Były rzeczy, które były rzeczami priorytetowymi, takimi jak zdrowie mieszkańców, jak trudna sytuacja gospodarcza naszego miasta. I te konsultacje zostały przesunięte. Ja zresztą to zapowiadałam, że będą one przeprowadzone wtedy, kiedy ten czas będzie bardziej odpowiedni. No i ruszamy, ponieważ przedstawiciele tego stowarzyszenia mocno już niepokoją się i dopytują, kiedy wreszcie będą przeprowadzone te konsultacje. Stąd też ruszyliśmy. Zaczyna być po raz kolejny odmrażana gospodarka, poszczególne obszary naszego życia zaczynają wracać do takiego normalnego funkcjonowania, więc od siódmego do dwudziestego maja będzie można wyrazić swoją opinię podczas konsultacji. Będzie można to zrobić za pośrednictwem, bez takiej tradycyjnej formie, czyli wypełniając ankietę, ale będzie można też zrobić to elektronicznie pod adresem mailowym, który jest podany na naszej stronie miasta, czyli od siódmego do dwudziestego. Gorąco zachęcam wszystkich Państwa Ci, którzy chcą wypowiedzieć się na temat usytuowania kamienia pamiątkowego przy dębach katyńskich na, na naszym przy skwerze Pionierów, tam te dęby katyńskie są od lat już usytuowane, rosną te dęby i to Stowarzyszenie Budowy Pomnika Zbrodni Katyńskiej i Katastrofy Smoleńskiej, członkowie tego stowarzyszenia postanowili jeszcze bardziej uhonorować osoby, które oddały życie za ojczyznę i no, w tym miejscu planują usytuować właśnie obelisk. Macie Państwo szansę wypowiedzieć się, swoje zdanie wypowiedzieć właśnie w tej kwestii.
Pani prezydent, to teraz zmienimy temat i internauta pyta o to, kiedy ruszają szczepienia w Łuczniczce. To pytanie e, może trochę zaskakujące, bo te szczepienia wiemy chyba wszyscy, że ruszyły właśnie dzisiaj. Ja bym bardziej wolała zapytać o to, pani prezydent, jak, bo to tak naprawdę dopiero pierwsze godziny, e, czy, czy ma pani takie informacje, jak one przebiegają, jak to wygląda, czy mieszkańcy rzeczywiście są zainteresowani, aby e, w Łuczniczce, konkretnie w Łuczniczce się szczepić?
Tak. Tak, no dzisiaj o godzinie dziesiątej ruszył nasz punkt szczepień powszechnych. Pamiętacie Państwo, my zgodnie z wcześniejszymi zapowiedziami ten punkt mieliśmy już przygotowany na dziewiętnastego kwietnia. Ruszył on nieco później, powodem był brak szczepionek, ale ruszyliśmy dzisiaj od godziny dziesiątej, prowadzone są szczepiona, szczepienia, przebiegają one naprawdę bardzo spokojnie. Mieszkańcy, osoby, które chcą się zaszczepić, przychodzą nieco wcześniej, dziesięć minut wcześniej. Ja prosiłam zresztą o to, aby nie tworzyły się kolejki i tak jest rzeczywiście. Gorąco zachęcam do tego, aby, aby przynosić z sobą wypełnione już te trzy niezbędne kwestionariusze, kwestionariusz szczepień, kartę szczepień i to ten kwestionariusz RODO. To po prostu usprawnia sam moment rejestrowania się i kwalifikowania. Szczepienia, no, no nie dostaliśmy zbyt wiele tych szczepionek, ale to już nie jest zależne od nas. My to, co mieliśmy zrobić, po prostu zrobiliśmy, czyli przygotowaliśmy halę Łuczniczkę do tego, aby mogła ona być takim, takim punktem szczepień. Została ona wcześniej zwizytowana przez przedstawicieli Narodowego Funduszu Zdrowia, była pani dyrektor Narodowego Funduszu Zdrowia. Wszystko zostało przygotowane zgodnie z wytycznymi. No i od dzisiaj można się szczepić. No i cóż, proszę Państwa, z tego wynika? sześćset szczepionek do nas przyjechało, trzysta szczepionek Moderny i trzysta szczepionek AstraZeneca. No i proszę Państwa, są jeszcze wolne szczepionki, są wolne terminy. Jestem zaskoczona, bo martwiłam się bardzo, że z tej obiecywanej puli trzech tysięcy szczepionek tygodniowo otrzymaliśmy zaledwie sześćset, a tu okazało się, że są jeszcze wolne terminy i możecie Państwo się rejestrować. Przypominam, numer dziewięć osiem dziewięć albo internetowe konto pacjenta. Tam możecie Państwo zarejestrować się. Z tego, co mi wiadomo, to te terminy są naprawdę wyznaczane już w tej chwili nawet z dnia na dzień. Warto jest skorzystać z tej możliwości.
Ja będę to ciągle powtarzała, wbrew niektórym opiniom, które były wygłaszane gdzieś w przestrzeni publicznej, że właśnie dzięki szczepionkom, ja mam takie przekonanie, możemy wyjść z tego, z tej trudnej sytuacji. I zachęcam Państwa, można skorzystać, można pójść, można zarejestrować się, można skorzystać z tej możliwości. My w Kołobrzegu naprawdę mamy dobrą sytuację, jeżeli chodzi o dostępność tych szczepionek, ponieważ mamy aż dziewięć punktów szczepień populacyjnych, więc tu ci wszyscy, którzy otrzymali zaproszenie, którzy mają skierowanie, mogli się zarejestrować, a dodatkowo te osoby, które nie skorzystały z tych szczepień populacyjnych z różnych powodów, mogą dzisiaj jeszcze zarejestrować się w punkcie szczepień powszechnych. One nie, tu nie ma rejonizacji, mogą się rejestrować również mieszkańcy ościennych gmin, do czego również gorąco zachęcam. Chciałabym, abyśmy do sezonu letniego byli po prostu przygotowani, abyśmy byli bezpiecznym miastem, aby ten sezon był powodem do radości, abyśmy mogli powiedzieć, że jesteśmy bezpieczni, bo u nas w Kołobrzegu mieszkańcy w wysokim procencie wyszczepili się.
Pani prezydent, warto skorzystać, tym bardziej, że tak jak Pani mówi, tak naprawdę te terminy są z dnia na dzień, <coughs> przepraszam, więc, więc warto z tego skorzystać.
Tak.
My przechodzimy do kolejnego pytania internauty. Dni Kołobrzegu wkrótce. Czy coś się będzie działo normalnego, czy tylko wszystko online?
Proszę Państwa, no już jesteśmy wszyscy zmęczeni faktycznie tymi wydarzeniami online, bo trudno się nam dziwić, skoro od ponad roku z małymi, niewielkimi przerwami mamy ograniczony dostęp do kultury, do rozrywki, do, do sportu. Póki co, proszę Państwa, ale to jest informacja na dzisiaj, zgodnie z wytycznymi Głównego Inspektora Sanitarnego, mamy przygotowaną propozycję dla mieszkańców, dla osób, które do nas będą przyjeżdżały, bo przecież odmrażana już jest gospodarka, hotele już będą mogły otwierać się, będą mogli przyjeżdżać do nas turyści, kuracjusze wciąż do nas przyjeżdżają, bo sanatoria funkcjonują od jakiegoś czasu. I proszę Państwa, zaplanowaliśmy z okazji siedemset sześćdziesiątych szóstych urodzin Kołobrzegu koncert. I ten koncert jest zaplanowany na scenie plenerowej dwudziestego drugiego maja, czyli w przededniu tych wydarzeń, tych uroczystości. One będą na pewno skromniejsze. Musieliśmy odejść od parady, od tych wszystkich wydarzeń takich oficjalnych, które miały miejsce zawsze przy ratuszu, na scenie plenerowej, plenerowej Regionalnego Centrum Kultury, ale pozostawiliśmy, bo jeszcze dzisiaj z tych danych wynika, że można organizować, oczywiście z ograniczoną ilością publiczności. No i zapraszam już dzisiaj, godzina dwudziesta, koncert Mrozu. To będzie na letniej scenie Regionalnego Centrum Kultury. O godzinie dziewiętnastej, godzinę wcześniej wystąpi dla nas Kurna Chata, a dzień następny to spektakl dla najmłodszych o godzinie jedenastej również na scenie plenerowej. Jeśli nie zmieni się sytuacja, jeśli te obostrzenia będą wciąż zmniejszane, to być może będzie można większej ilości mieszkańcy będą mogli skorzystać z tej propozycji. Jeśli nie, no to trzymamy się ściśle wytycznych, ale koncert na dzień dzisiejszy jest zaplanowany, nie odwołujemy go i wierzę w to, że, że uda nam się uczcić tę ważną dla nas datę w sposób odpowiedni. No niestety z tych wszystkich wydarzeń weekend majowy, z weekendu majowego musieliśmy zrezygnować, nie z naszych przyczyn, wszyscy rozumiemy to, co nie zmienia faktu, że chcieli już byśmy pójść do teatru, do kina, pójść na dobry koncert. Przede wszystkim chcielibyśmy spotkać się w gronie, w gronie znajomych, a właśnie Dni Kołobrzegu to było zawsze ku temu odpowiednia sposobność.
Pani prezydent, teraz zmienimy temat, bo mieszkaniec pyta. Ostatnio w telewizji kablowej Kołobrzeg i Radio Kołobrzeg powiedziała Pani, że pierwsza zabawowa ścieżka ma się pojawić na bulwarze marynarzy, Marynarzy Okrętów Pogranicza. Czy nie uważa Pani, że najpierw należałoby się kompleksowo zająć jego stanem oraz stanem bulwaru przylegającego do niego? Mieszkańcy apelują o to od kilkunastu lat. Bulwar Marynarzy jest w kilku miejscach pozapadany, spod nawierzchni wyrasta trawa, a zieleń dookoła wymaga większej uwagi.
Oczywiście i do tego ogromnego przedsięwzięcia przygotowujemy się, ale wymaga to czasu, no i oczywiście ogromnych nakładów finansowych. Były konsultacje, pamiętacie Państwo, bo przygotowana została koncepcja zagospodarowania brzegów Parsęty i przedstawiliśmy ją Państwu. Teraz na podstawie tej, tej koncepcji, oczywiście z uwzględnieniem sugestii, uwag, które Państwo do nas albo przesyłaliście, albo podczas tych konsultacji w Regionalnym Centrum Kultury przekazaliście, projektujemy pierwszy etap, czyli od ulicy Kamiennej, ten odcinek od ulicy Kamiennej do ulicy Łopuskiego, czyli będzie to wzdłuż ulicy Szpitalnej i wzdłuż ulicy Rzecznej. Przygotowujemy już konkretnie projekt, dokumentację projektową. To będzie pierwszy etap. Drugi etap, czyli te bulwary Marynarzy Okrętów Pogranicza, będą przygotowane w drugim etapie. Na te inwestycje i bulwar Zacisze w trzecim etapie. To jest jak gdyby taka naturalna konsekwencja, trzy etapy i w trzech etapach będziemy realizowali te inwestycje. Nie ukrywam, że będziemy poszukiwali źródeł zewnętrznych, bo sytuacja budżetu naszego miasta jest naprawdę bardzo, bardzo trudna. Co nie zmienia faktu, że zagospodarowanie brzegów Parsęty stawiamy sobie jako jedno z głównych zadań i na pewno będziemy krok po kroku je realizowali. Ale do czego zmierzam? No chciałam Państwu po prostu powiedzieć, że zagospodarowanie tego drugiego etapu, przygotowanie dokumentacji projektowej, a później realizacja, to jeszcze jest okres przynajmniej dwóch do trzech lat. Przez ten czas te bulwary, no niestety będą wyglądały Tak jak dotychczas, dlatego chcieliśmy przygotować dla najmłodszych w bezpiecznym miejscu, a to jest bezpieczne miejsce, bo tam można spokojnie usiąść, rodzice mogą usiąść na ławce, a dzieci mogą bawić się, bo nie ma tam aut jeżdżących, więc, więc względy bezpieczeństwa są zachowane. Więc na ten czas przygotujemy ten pierwszy mały projekt. Jeśli to się sprawdzi, jeśli będziecie Państwo chcieli korzystać z takich miejsc, to mamy tę listę nieco dłuższą, bo Państwo podawaliście nam w komentarzach, gdzie chcielibyście, aby taka ścieżka była usytuowana, kolorowa, piękna. No i my będziemy realizowali krok po kroku każdy kolejny etap. Natomiast no, zagospodarowanie brzegów Parsęty trudno jest zrobić w ciągu dwóch lat prezydentury. Trzeba było przygotować koncepcję, trzeba przygotować dokumentację projektową, ale też trzeba znaleźć źródła finansowania. Zaczynamy pierwszy etap, potem będzie drugi, więc no przynajmniej dwa do trzech lat jeszcze dzieci będą mogły bezpiecznie bawić się w tej części właśnie naszych bulwarów nad Parsętą, a później jak już wyremontujemy, będą tam zupełnie inne atrakcje. A dodatkowo w innych częściach miasta, jeśli ta propozycja nasza przyjmie się, a wywołała ona naprawdę wiele radości i wiele dyskusji, to będziemy kolejne, kolejne miejsca rozważali, przygotowywali. Póki co na pierwszego czerwca chciałam przygotować taką niespodziankę dla najmłodszych mieszkańców naszego miasta.
Pani prezydent, to kolejne pytanie, ostatnie już dzisiaj. Czy podjęta ostatnio uchwała o strategii rozwoju miasta i trybu konsultacji jest tożsama z opracowywaną przez firmę z Gdańska strategią i planami poszerzenia granic Kołobrzegu?
Proszę Państwa, my w tej chwili pracujemy, to nie jest firma z Gdańska, tylko jest to zespół doradców gospodarczych T O R z siedzibą w Warszawie. I firma ta przygotowała nam już strategię Smart City. My ją aktualnie konsultujemy. Celem tej strategii było, strategii Smart City było przygotowanie czy też wskazanie rozwiązań służących rozwojowi naszego miasta zgodnie z ideą właśnie Smart City. I to jest jakby pierwszy dokument, my go teraz konsultujemy. Drugi dokument jest to studium możliwości poszerzenia profilu gospodarczego miasta Kołobrzeg i wskazanie jego ścieżki rozwoju. Ten dokument już też jest w fazie tworzenia. Państwo też pamiętacie, bo, bo myśmy o tym rozmawiali, ja wskazywałam, jakie pytania, na jakie pytania chcemy znaleźć odpowiedź, ale przede wszystkim poszukujemy odpowiedzi na pytania, na to, w którą stronę, jaki kierunek, chodzi o, o obszar terytorialny, w jakim kierunku miasto powinno dążyć do powiększenia swoich granic, aby była możliwa właśnie poszerzenie, było możliwe poszerzenie profilu gospodarczego. To ten dokument jest przygotowywany, więc to się wszystko toczy. No i trzeci dokument, czyli strategia rozwoju miasta, jest to dokument o wiele szerszy od tych dwóch pozostałych dokumentów. Te dwa pozostałe, a na pewno strategia Smart City będzie mogła być po prostu dokumentem takim wykonawczym. Będzie przygotowywane, myśmy dopiero podjęli uchwałę o przygotowaniu tego dokumentu, więc przed nami jeszcze cała procedura zapytania ofertowego i tak dalej, i tak dalej, ale to będzie dokument o wiele szerszy, bo będzie on wskazywał kierunki dalszego rozwoju naszego miasta i on jest przygotowany zgodnie z zapisami ustawy, która bardzo precyzyjnie określa, jak taki dokument powinien być przygotowany. W ubiegłym roku, w listopadzie dwa tysiące dwudziestego roku została, została dokonana zmiana w ustawie. Ten dokument jest w tej chwili już dokumentem obowiązującym i to, co dla nas jest bardzo ważne w przededniu kolejnej perspektywy unijnej, będzie on stanowił podstawę do ubiegania się o środki zewnętrzne. Więc tak trochę uporządkowałam. Nie mamy jeszcze wyłonionej firmy, która będzie nam przygotowywała strategię rozwoju miasta, a tamte dwa dokumenty, jeden już jest kończony, a drugi jest w trakcie przygotowania.
Pani prezydent, bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. Kończymy już prezydencki kwadrans. Prezydent miasta Anna Mieczkowska była moim Państwa gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Dziękujemy Państwu za dzisiaj. Do zobaczenia i do usłyszenia.